Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na kanale. Ja nazywam się Adam Borkowski, jestem od 10 lat trenerem, zajmuję się głównie trenowaniem kobiet, trenowaniem pod kątem sylwetki, trenowaniem pod kątem biegania, pod kątem spalania tkanki tłuszczowej i też bardzo pod kątem budowania sprawności. Zapraszam Cię na krótki cykl pytań i odpowiedzi, gdzie Wy, moje podopieczne, zadajecie mi pytania, ja na takie pytania odpowiadam. Także czas na kolejny film, kolejne pytanie, kolejną odpowiedź. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Dobra. Ania pisze. Jestem na końcówce silnej biegaczki 2 i mimo 50 widzę ogromną zmianę w postawie, sylwetce, budowie. Mam świadomość ruchu mojego ciała. Lubię patrzeć na swoje ciało w przypadkowych sytuacjach. Zmieniło się moje podejście do tematu treningu. Prowadzę zdrowszy styl życia, co daje ogólne efekty i czuję się piękniejsza i zgrabniejsza. Super. Lubię biegać, zaczynam ładniej biegać, czuję się lżejsza i wiem, moje mięśnie naprawdę istnieją. <laughs> Super. Ciekawa jestem, co będzie na końcu mojego planu i czekam na to cierpliwie. Super. Mega, Aniu, się cieszę. Bardzo ładnie napisane. To jest taki clue właśnie. Dlatego ja, kurde, lubię z wami pracować. Super, bardzo się cieszę. Bardzo fajne, szczere, emocjonalne też, refleksyjne, tak? Podejście do tematu, czyli umiesz, zauważyłaś, co się dzieje, tak? Nie tylko tak biernie, co oczywiście też nie jest złe, nie? Biernie realizujemy plan, tylko patrzymy, uczymy się tego wszystkiego, jesteśmy świadomi, chcemy to chłonąć garściami. To jest właśnie super i za to was uwielbiam, tak? Że właśnie co jest jakaś recenzja, to nie, że super, poprawiłam czas na dychę. Oczywiście jak jest taka recenzja, też jest fajnie, ale bardzo dużo z was się rozpisuje i patrzy na to mega globalnie, tak? To jest super. Mam nadzieję, że taki cykl bardzo Ci się podoba. Jeżeli tak, to proszę udostępnij ten film lub zostaw jakiegoś kciuka, subskrybuj kanał, tak żebym wiedział, że ma to dla Ciebie sens. Ja, jeżeli jesteś zainteresowana, zapraszam Cię na moją stronę borkowskiadam.pl. Tam jest blog, tam też jest sklep, na sklepie są wszystkie plany treningowe. Każdy plan treningowy ma swoją stronę internetową, gdzie jest opis wszystkiego, możesz sobie poczytać. A jeżeli będziesz chciała skorzystać z jakiegoś planu, a nie będziesz wiedziała jakiego, zwyczajnie napisz do mnie. Zawsze odpowiem, zawsze Ci odpiszę, doradzę, pomogę adekwatnie do Twojej sytuacji. Także pozdrawiam i do usłyszenia.